Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. My już po urlopach, także będziemy sobie na bieżąco nagrywać dla Was filmy. Jak możecie zobaczyć, yy, żegnamy się z Porsche dziewięćset jedenaście, bo już jest gotowa. Autko jest w całości oklejone, jest to auto naszego stałego klienta, yy, model dziewięć dziewięć sześć trzy sześć turbo do tego, także rarytasik na polskim rynku, bardzo drogi samochód w tej chwili. I ogólnie powiem Wam taką ciekawostkę, jeśli chodzi o model dziewięć dziewięć sześć, bo powiedzmy też się tam trochę interesuję yy, tym modelem akurat. I ten samochód jest powiedzmy póki co jeszcze najtańszy ze wszystkich dziewięćset jedenaście, bo starsze dziewięćset jedenaście są droższe. Nie mówię akurat o tym modelu turbo, ale na przykład o zwykłej Kare, Carrerze czy Carrerze, Carrerze cztery. Yy, to są właśnie najtańsze dziewięćset jedenaście. I no pomału idą do góry, bo przed pandemią można było kupić ten samochód poniżej stu tysięcy, w tej chwili niestety powyżej stu, stu pięćdziesięciu tysięcy nawet. I warto się zainteresować, jeśli macie jakieś pieniądze, żeby sobie zakupić taki samochód i po prostu mieć zamrożony hajs, a za kilka lat zarobić na takim samochodzie. Oczywiście, jeśli chcecie w to inwestować. Też nie jest jakby przymus, prawda? No bo są też różne środki do inwestowania, może nie środki, tylko pola do inwestowania, nieruchomości, krypto i tak dalej, i tak dalej. No, wszystko zależy, czym ktoś się interesuje. Fura oklejona naszym armorem, Carbon Q Armor, w całości, P P F-kiem zrobiona, na felgi oczywiście powłoka ceramiczna, na szyby powłoka hydrofobowa. Wnętrze też zostało wyczyszczone, wyprane i zabezpieczone, zabezpieczona skóra. Jeszcze Wam powiem, co do tego samochodu, to ma chyba tam około czterdziestu tysięcy przebiegu, także tym bardziej rarytasik. Oczywiście Japonia i piękny, idealny stan, dlatego też klient zdecydował się, żeby cały samochód okleić. Podejrzewam, że pójdzie pod koc i będzie sobie stał, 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 stał bardzo długo, aż w końcu przyjdzie dzień, gdzie będzie można sprzedać ten samochód i oczywiście jakieś pieniążki zarobić. Co więcej, będziecie sobie mogli też zobaczyć w tym odcinku, jak oklejamy sobie Tesla Y, bardzo fajny kolorek, bo taka bordowa, robimy folię oczywiście na całości i robiliśmy sobie też B M W M pięć Competition tej najnowszej generacji oznaczenia G trzydzieści, ale nie wiem, jakie oznaczenie jest w wersji M pięć, chyba G osiemdziesiąt, jak dobrze pamiętam. I robiliśmy sobie też full body, piękny kolor fioletowy. Niedługo wpadnie relacja ze zdjęć na naszego Instagrama, na Facebooka, także zapraszam Was na te media, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to wszystko pięknie, ładnie wygląda. To co, zapraszam Was do oglądania z realizacji.
Thomas A. Edison, the inventor of the phonograph, has never before permitted his voice to be recorded for the public. Thomas A. Edison, the inventor of the phonograph, has never before permitted his voice to be recorded for the public.
Żegnam się z Wami. Nie zapomnijcie dać łapy w górę, suba. Zapraszam oczywiście też na wszystkie nasze media społecznościowe, bo dzieje się tam dużo, na pewno więcej niż na tym YouTubie, bo na przykład na Instagramie i Facebooku mamy codzienne story po kilka, kilkanaście, yy, że tak powiem, sztuk i możecie sobie zobaczyć, co tam działamy każdego dnia. No i co, zapraszam Was też na usługi, jeśli macie ochotę do nas przyjechać, zabezpieczyć samochody, czy nadać, powiedzmy, nową młodość, to chętnie Wam pomożemy w tym. Trzymajcie się i do zobaczenia, hej!